Ja się popłaczę. Już mi się coś nie podoba.
Ja cię obserwuję.
Jestem zła.
Ale nie martw się.
Ci zamrozić mózg? Popłaczę się!
Zostaw pszczółkę.
Lata sobie. Hej słodziaki! A dzisiaj znowu zjemy dwadzieścia cztery godziny. Tym razem w Starbucksie.
W Starbucksie.
Mam nadzieję, że nie zbankrutujemy, ponieważ ceny są tam często kosmiczne, ale ja kocham ich kawę. Natomiast jedzenia rzadko tam zamawiam. McDonald's już robiliśmy na moim kanale dwadzieścia cztery godziny w McDonaldzie. Filmik macie tutaj, koniecznie sobie zajrzyjcie, ale po tym filmiku, a my zabieramy się za zamówienie śniadanka, bo jestem mega głodna.
Pamiętajcie, że jeżeli chcecie dwadzieścia cztery godziny w K F C, to musicie zostawić pięć tysięcy łapek w górę.
Minimum pięć! Tak.
Ania, co ty tam będziesz jadła?
<laughs> Nie zjem, nie zjem udek z kurczaka, no!
<laughs> Sałatkę będziesz jeść.
Jesteśmy już na stronie i zobaczymy tutaj, jakie ją mamy. Nawet mamy zakładkę śniadania. Kitek, wchodzimy w śniadania. I tu mamy do wyboru tylko chrupiący poranek albo freshly baked mini. Ten jest tańszy.
Ja chcę coś dużego.
Czekaj, ja muszę sobie zastanowić, czy chcę to, czy to. W tamtym były tylko dwa croissanty, a tutaj mamy jeszcze jogurt. Ej, ja to chcę.
Ale masz jednego croissanta.
No dobra, no ale mam jogurt.
No ale masz jednego croissanta.
Wybór ziaren kawy, o kurczaczki.
A więc ja zamawiam chrupiący poranek.
Jeszcze nie zacząłem. No. Ania, możesz startować.
<laughs> Popłaczę się.
Powiedz, co się stało.
Słuchajcie, nie mieliśmy czasu, ponieważ cały czas coś nagrywamy i zamówiliśmy na Glovo Starbucksa i dostaliśmy w ogóle jakieś marne zamówienie. Na nasze dwa zamówienia wydaliśmy ponad siedemdziesiąt złotych, a to zamówienie jest za jakieś trzydzieści, dwadzieścia.
siedemdziesiąt dwadzieścia osiem złotych, ponieważ masz nawet paragon.
I to jest dosłownie dwie rzeczy! Jestem tak strasznie głodna, minęła godzina i ja naprawdę chcę jeść i jest mi przykro. Jestem głodna, jestem już zła i zamówiliśmy teraz drugi raz i teraz już nie ma mojego deserku z malinami, bo chciałam jogurt z malinami. Jestem zła.
Ale nie martw się, ktoś je twój jogurt. Ale licz jeden plus. Za to, że ty nie masz tego, ja dostałem darmowego croissanta i darmową kawę. Zaraz dostaniesz kolejne zamówienie.
Proszę Państwa, wiekopomna chwila! Mamy jedzonko! Teraz czekaliśmy krócej. Tym razem mamy dwie torby z naszym zamówieniem. A oczywiście to są jeszcze zamówienia Kitka, bo Kitek też nagrywa ten challenge u siebie na kanale, także koniecznie do niego wejdziecie. O, jak pachnie, o Boże, jak jestem głodna.
Piszę ci miłego dnia.
Mam nadzieję, że będzie miły, że to mnie nie zepsuje, mimo tego, że zamówiłam jogurt malinowy, a później jak zamówiliśmy drugi raz,
No to już malinowego nie było.
Mango.
a osoba, która mi ostatni jogurt wykupiła, ja cię obserwuję. No, w każdym razie. Uuu, tu będzie twoje chyba jakieś całe pudełeczko, a to chyba, że to jest serek? Nie, to jest twój serek. Nie wiem, co jest to, poczekaj, moment.
Nie?
Tutaj jest kawka. Jedna jest moja.
Kancia stoporta.
Kurczaka. Nie, to jest twoja. Moja jest ta.
Wylała się. O matko.
Co jest dzisiaj nie tak?
Nie no, nie no, akurat tyle to jeszcze damy radę przeboleć, co?
No dobra, już mi się coś nie podoba. Tu mamy twoje ciasto.
Ciasto jest moje, okej.
To jest twoje. A tu mamy jedną sakiewkę. I w niej teoretycznie ma być dwa croissanty. Zwykły i mój.
Co?
Nie ma mojego.
Żartujesz chyba sobie, że nie ma twojego.
Ja się popłaczę. Co się dzieje?
Ja nie mogę, nie no.
No przecież piszę, że chrupiący croissant maślany.
Zostaliście właśnie totalnie ośmieszeni. Jak się z tym czujecie?
Ja wiem, marnie to wygląda, ale zabieram się do jedzenia, bo już jestem tak głodna, że nie obchodzi mnie, że nie ma tego croissanta. A więc Ania wściekła, ale mamy kawkę, nie narzekajmy, bo zmienili trochę pakowania, w sensie są takie, że się nie rozleją.
Wiesz?
Znaczy, że się rozlały.
Właśnie mówię, sprawdź, czy to jest ta kawa, bo ja zaczynam się już bać.
Faktycznie, o matko. Tak.
Czarna?
Czarna jak moje serce.
No aktualnie na pewno.
Ale kawka, jak zwykle pyszna. Kawce to wybaczam, bo ja naprawdę lubię ich kawki. Zabieram się do wielkiego śniadania i <laughs> widzimy się za moment i to jeszcze z mango. Zamiast mojego butter croissant mam suche wafle ryżowe.
Jak tam głodna?
Tak, ja już jestem naszykowana. Zebrałam ten mój ukochany sweterek, który ostatnio kupiłam na zakupach z przyjaciółką. Minęło już ogólnie parę godzin. Jest godzina piętnasta, właśnie publikujemy film na YouTubie, a skończyliśmy jeść nasze nieszczęsne śniadanie o godzinie dwunastej.
Wiesz, że do tej pory mi nie odpisali? Z Glovo? Szkoda.
Minęły trzy godzinki. My teraz cały czas przerabialiśmy filmiki i kręciliśmy. Teraz polecimy sobie do galerii i znajdziemy Starbucksa. I przy okazji może jakieś zakupki zrobimy. No i zjemy coś.
Jakie zakupki?
Mam nadzieję, że tym razem nic nie pójdzie nie po naszej myśli.
Ania? Jakie zakupki?
Fajne. Lecimy!
Masz z kim pogadać raz na jakiś czas.
Ej, to wcześniej były rybki, teraz to nie są rybki, teraz to są Mikołaje. Ej, nie, miały być rybki. Jestem oszukana.
Zdeptaj Mikołaja.
Nie, to są skrzaty, nie deptaj skrzatów. No Kitek, skakujesz? Skakuj. Ej, ładna ona jest, serio. O, jak słodko, tu jest napisane miłość. I Kitek antyromantyzm. Zmienili lokalizację i się wystraszyliśmy, że go nie ma, ale jest. Na szczęście jest nasz cel. Idziemy. Kawki już mamy, ja mam kokosową z syropem waniliowym. Kitek ma swoją i czekamy na jedzonko. Kawka koniecznie na kokosowym mleczku jest pyszna. Moje danie to jest kitosława, ale to macie na jego filmiku. Moje to jest jakaś szorma, ale wegetariańska, bez mięsa. Zobaczmy w ogóle, co to jest, bo ja nigdy czegoś zostaw, nigdy czegoś takiego nie jadłam. Tu mam moją kawkę, także zabieram się do jedzonka i wielki test. Zaczynamy. Prezentuje się ona tak. Ej, to jest chyba batat. No zobacz.
To ja sobie kupię do domu takie. Do domu sobie mogę takie kupić.
No, dobra, i testujemy.
No, popisz się, dawaj.
Wiesz co, może to ugryzę.
Tak, weź jak człowiek. Ja, ja próbowałem i nie wyszło. <laughs> I tu, tu, tu. U, mina nie zniesmaczona.
To jest dziwne.
Bułeczka to jest.
Jak zjem, to się wypowiem.
Okej.
Kawka jak zwykle pyszna, natomiast to, no niekoniecznie moje smaki. Nie jest złe, ale nie moje smaki. A że byłam bardzo głodna, to zjadłam sobie jeszcze deserek. Kitek też wziął i wziął sobie drugą kawkę, tym razem bez kofeiny, żeby nie przesadzić. Mój deserek to jest goferek z drzemikiem truskawkowym.
Czemu ty masz kolejną kawę?
E, no bo chciałam. No bo ty jeszcze masz całą.
Żartujesz. O matko, przesadzasz.
Ale ona jest bez kofeiny.
A, okej.
Pyszotki, mam nadzieję, że będzie taki jak zawsze, bo zawsze był tutaj pyszny, więc na to liczę. Jeszcze mam tu serducho, żarcie. Taki dzieci słodki drzemik, on jest taki uroczy. Jest okej. Zjedzone, jestem zadowolona. Wszystko wyzerowane. Chcesz być smokiem? No nie.
Tak, tak bym, tak bym wyglądał.
Nie, to, to w to się nie wciśniesz, ale poczekaj.
Strażakiem.
Strażakiem?
No.
Strażak też nie. Wybieraj coś innego. O mój Boże. Ty tak serio?
No.
Ja ci to kupię, jeśli chcesz.
Ale jestem za duży, musiałabyś mi takie większe kupić. Zobacz, musisz tak chodzić.
<laughs> O mateczko, jestem w jednorożcowym raju. Zobaczcie, to jest peleryna jednorożec. To jest, to jest ogon syreny. Jednorożec. Tutaj to wygrało wszystko. Tutaj się chyba wsadza nogi, jest się jednorożcem. Bo się siedzi na jednorożcu. Co to jest? O mateczko, raj.
Na kulki.
Na kulki?
To jest
O matko. Lamo alpaka i leniwiec. To lepsze.
On coś ma w środku. On ma coś w środku. On w brzuchu coś ma, zjadł.
Może będzie piszczał.
Ten też.
Może zjadł coś na obiad.
<gasps> Tak, tak. Nie, tu, tu masz, zobacz.
To wydaje dźwięk.
Ty też?
To jest lama czy alpaka?
Nie wiem, lama alpaka.
Słuchajcie, mamy problem, bo myślałam o kolacji, ale widzę, że z kanapki została tylko ta wege, którą jadłam, ale ona była taka średnia, już nie chcę jej i zostały same desery, ale też już nie chcę słodkiego, bo jadłam gofra. Co my na samej kawie mamy przeżyć?
Muffina.
Muffinkę.
Ja gotowa!
Witamy.
Wróciliśmy z zakupów. Po drodze kupiliśmy kolejne boksy z Tigera, które otworzymy na odcinku z Tigera, także proszę bardzo, na razie ich nie otwieram.
Tigerowy odcinek! Już wkrótce w naszych kinach.
Uuu. Jeśli chodzi o obiad, to powiem Wam, że naprawdę, naprawdę nic się nie wydarzyło złego. Jedzenie moim zdaniem było ok. Co prawda może ta shawarma nie była jakaś super zjawiskowa, ale osobiście wybieram to niż Mac, niż McDonald's, który byliśmy wcześniej.
Chyba sobie żartuję, zdecydowanie.
Ja tak.
Nie, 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 zdecydowanie McDonald's.
Ale moim zdaniem Starbucks wygrał. Jeśli chodzi o deserek, to był przepyszny goferek. Kawki, które wzięłam dwie, jedną z kofeiną, drugą bez. Były przepyszne, zawsze biorę sobie
Na mleczku kokosowym z syropem waniliowym albo orzechowym.
i jest pycha. Natomiast wzięłam jeszcze w Starbucksie moje ulubione syropy. To jest syrop orzechowy i syrop waniliowy, które zawsze tam kupuję w takich wielkich tubach. One są drogie, ale starczają mi na jakiś czas i je po prostu uwielbiam. Kiedyś jeszcze z Monina kupowałam i je też polecam. I ogólnie z kolacją mamy problem. No bo tak jak widzieliście, nie mają już nic innego do, w ofercie, jeśli chodzi o zamówienie online. Tam w barze jak byliśmy, też już nic nie mieli, wszystko już mieli totalnie wysprzedane. My wzięliśmy ostatnie sztuki tych rzeczy. Ja też nie miałam wegetariańskiego nic do wyboru. Z rzeczy, które mam w domu, no to mam kawę, resztkę Starbucksowej, ale nie chcę. Ale kupiliśmy po drodze z domu takie dwa cudeńka. To jest dla Kitka, a to jest dla mnie. To jest podwójny shot espresso. Jeszcze nigdy takiego czegoś nie piłam. O nie, ono jest z mleczkiem.
Co? <laughs> No to cóż, ty będziesz musiała sobie zrobić zwykłą kawkę, a ja wypiję obie.
One ogólnie były bardzo też drogie, bo one kosztowały po jakieś osiem złotych. No dobra, czekaj, mam pomysł.
Jaki?
Ja mam pomysł! Sama zrobię sobie napój Starbucksowy, bo przecież mam syropy! Moment! Szejkujemy! Mam tutaj mleczko kokosowe, które bardzo lubię. Mua, mua. Zaczęłam nalewać, mamy kostki lodu razem właśnie z tym mleczkiem. Dolejemy, tylko właśnie chciałam troszeczkę pienić go bardziej. Cicho. Okej. Okay. Wow.
To ma być ta twoja kawa Starbucksowa?
Nie, napój. Przecież oni tam nie mają tylko kaw. Ogólnie w Starbucksie kocham frappuccino. Naprawdę jest przepyszne. Frappuccino jeszcze na mleczku kokosowym jest niesamowite, ale jest dzisiaj zimno i frappuccino jest w stanie ci zamrozić mózg. Dlatego go nie wzięłam, ale ogólnie
Czego mózgu? <laughs> Musiałem.
polecam. Dobra, no to w takim razie napijemy się po prostu właśnie kokosowego mleczka, który też jest w Starbucksie, z ich syropem. Ja mam tutaj napoczęty syrop orzechowy, dobra. Okej, chyba tyle wystarczy. Ładnie to mieszamy. Mam tutaj w ogóle rurkę ze sklepu Dominika Rupińskiego, którego testowaliśmy ten sklep na zakupach w filmiku, który wyświetla wam się tutaj, także koniecznie zajrzyjcie. A ja zabieram się za mój ostatni posiłek, napój, no bo ja nie mogę nic zjeść.
No, a co ty myślałaś? Że... Życie, została tylko kawa.
Ale jest pyszne.
Dzisiaj tylko chili. Nie chce mi się nic.
No jak żeś cały dzień w Starbucksie jadła, to się nie dziwię.
Znaczy nie, powiem wam, mam dużo energii, bo dużo kawy wypiłam i była naprawdę dobra, ja bardzo lubię kawę. <laughs> Jeśli chodzi o jedzenie, śniadanie totalnie nie wypał, ale obiad nadrobił. Nie było aż tak super, ale ja bardziej wolałam ten challenge niż McDonalda. Pamiętajcie, że K F C robimy na pięć tysięcy łapek w górę, a szczęście dopiero na pięć.
Spokojnie wbicie te pięć tysięcy łapek w górę, bo powiem wam, że jak z Anią się kłócają, mówię, zróbmy dzisiaj K F C, ona nie, nie, nie K F C, ja nie chcę, ja nie dam rady.
To są same skrzydełka z kurczaka, ja nie jem mięsa.
No to zrobimy ci wege kurczaka.
No jestem trochę głodna, ale boję się też, że nie zasnę, bo naprawdę dużo kawy dzisiaj wypiłam. Ale spróbuję się położyć, zasnąć i skończyć ten dzień. A rano zjeść ogromne śniadanie sama zrobione przeze mnie.
Weźcie wbicie szybko te pięć tysięcy, to od razu na jutro nagramy.
No dobra, my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!